Co to, Natalka, jest? Jest grzybek. Znalazłaś. No super, piękny grzyb. Jeszcze tego też znalazłaś tutaj, tak? Takiego ładnego. Jest grzybek, duży. Chodź zobaczysz. Chodź ci tata pokaże na rączkę. Pójdziemy po grzybka. Zobacz, jaki wielki. Tu. Zobacz. Ale duży, co? <laughs> Jest grzybek?
Tak.
Wielki, co?
Grzybek? Tu.
No, jak się cieszysz? Tu jest. Natalka znalazła. Jest? Mati, ileś tam natargał? Ile jest? Co? Ile? 6? Ja pierniczę. 6. No elegancko, widziałeś?
O, tam jest.
A jeszcze tu jest. A, taka malutka, fajna. No super.
O, tam jeszcze.
O, tu jest jeszcze. <laughs> Widzisz? Mówiłem, że tu koszyk trzeba brać. No.